Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech. Jedyną rzeczą, którą mogę w tym <laughs> momencie pokazać, to swoje ręce. Naprawdę próbowałem nagrać ten odcinek na tle tablicy, żeby było mnie widać, ale niestety był z tym jakiś <laughs> jeden wielki problem. Ile czasu tak naprawdę oszczędzamy studiując online? Więc na samym początku rozłóżmy przykład wykładu. Jak wykład normalny na studiach najzwyczajniej w świecie wygląda. Napiszmy sobie wykład, żeby wiedzieć, jaka jest struktura wykładu. Na samym początku na pewno studenci muszą przyjść na ten wykład, rozsiąść się i tak dalej. Czyli mamy początek naszego wykładu. Ile taki początek tego wykładu może trwać? Załóżmy na te potrzeby, że ten początek wykładu będzie trwał około piętnastu minut. Myślę, że to będzie akurat bardzo dobre, e, bardzo dobrze rozpisane. Ten moment, gdy studenci wchodzą, e, wykładowca się ogarnia, do tego jeszcze doliczyłbym przed tym wykładem, ale nie mam miejsca. E, postaram się jakoś to rozpisać. dziesięć minut spóźnienia z wykładowcy zdarza się na studiach, czyli mamy oznaczone literką S spóźnienie wykładowcy, a to już jest czas, który jest przeznaczony w teorii i w praktyce na wykład. Więc mamy początek wykładu. Początek, wszyscy się rozsiadują, tutaj się sprawdza listę obecności i tak dalej, i tak dalej. Co się dzieje potem? A potem prawdopodobnie mamy normalny wykład. Czyli wykładowca mówi coś na tym wykładzie i tak dalej, i tak dalej. I tutaj znowu jest pewien błąd założony, ponieważ ile razy zdarzyło Ci się, że wykładowca się pomylił, że wykładowca coś musi sprawdzić, że, że są przerwy. Same przerwy, załóżmy, że, załóżmy, że ten wykład ma trwać trzy godziny. No to same przerwy, no to będą co najmniej z dwadzieścia minut, wliczmy sobie dwadzieścia minut przerwa. Do tego załóżmy, że przez dziesięć minut wykładowca się jąka, myśli, jąkanie. Przez dziesięć minut wykładowca myśli, jąka się i tak dalej. W takim razie, ile nam z tego wykładu już zostało? I mamy zmarnowanych pięćdziesiąt pięć minut na wykładzie. Zatem ile nam z tego trzygodzinnego wykładu zostało prawdziwego, prawdziwej esencji tego wykładu? Więc mamy prawdziwą esencję naszego wykładu, która wynosi w tym wypadku trzy godziny minus pięćdziesiąt pięć minut. Jest to dwie godziny pięć minut. I teraz sobie wyobraźcie, że w przypadku studiów online to jest najciekawsze, że ten wykład wtedy w teorii pozbawiony wszystkich początków, spóźnień, przerw, wszystkiego, nie trwa trzy godziny, tylko dwie godziny. Załóżmy, że mamy trzygodzinne wykłady. trzy godziny wykładów razy, załóżmy, że mamy nawet razy dziesięć wykładów, daje nam trzydzieści godzin. Druga sprawa. Załóżmy, że mamy jeszcze drugi przedmiot, który trwa również trzy godziny wykład, razy pięć wykładów, trzy razy pięć, piętnaście godzin. To teraz policzmy, ile byłoby w przypadku studiów online w tym założeniu, o którym mówiłem. W związku z tym, że wiemy, że już te wykłady trwałyby około dwóch godzin, czyli mamy wtedy dwie godziny razy dziesięć równa się dwadzieścia godzin. Dwie godziny razy pięć daje nam dziesięć godzin. Zatem ile już oszczędziliśmy? czterdzieści pięć godzin tutaj minus trzydzieści godzin, co nam daje zaoszczędzonego czasu, zapiszę go tutaj, piętnaście godzin, załóżmy w semestrze na samych wykładach. Ale czy to wszystko? Przecież na tę uczelnię jeszcze musisz dojechać. Więc załóżmy, że dojazd na każde zajęcia zajmuje Ci po pół godziny, mi by zajęło dużo więcej. Więc teraz mamy w związku z tym, że mamy dziesięć wykładów, więc łącznie mamy dziesięć godzin w tą i z powrotem, plus pięć godzin w tą i z powrotem, więc mamy kolejne piętnaście godzin zaoszczędzonych, co nam łącznie daje trzydzieści godzin. I teraz zobacz, w przeciągu jednego semestru trzydzieści godzin to jest bardzo dużo. Podzielmy sobie trzydzieści na osiem, to jest prawie cztery dni pracy, które normalnie możesz przeznaczyć na pracę. Cena jest taka sama studiów, w większości wypadków przynajmniej. Cena studiów jest taka sama, a dostajesz zupełnie za darmo cztery dni, które możesz poświęcić na zarabianie kasy. W tym miejscu pojawia się bardzo ciekawy odcinek, do którego zachęcam, żebyś w ten odcinek kliknął, a na dole pod tym odcinkiem subskrypcję kanału. Dzięki Ci serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Matt Ogarnia. Matt Rozkminia. <laughs> Cześć.